Cześć, witam Was serdecznie na kanale Mamy Ogród. Tematem dzisiejszego odcinka będą bataty. Nowość czy nie nowość? My je bardzo lubimy, zwłaszcza moje dzieci. Przyrządzam z nich najczęściej frytki. W tym roku mam troszkę więcej odmian. Zaraz Wam o nich wszystkich opowiem. O tym, jak zacząć uprawiać bataty takie po prostu, które kupicie w sklepie. Podrzucę Wam link tutaj do góry, jak i w opisie filmu pod spodem. I zaplanujcie ich uprawę znacznie wcześniej, ponieważ bataty takie, które kupicie w sklepie, one bardzo długo kiełkują, nawet miesiąc czasu. Także się nie zrażajcie, czekajcie cierpliwie. A ja Wam pokażę, jakie odmiany pojawią się u mnie w ogrodzie w tym roku. Linki do wszystkich odmian, które mam tutaj, znajdziecie w opisie filmu. W tym roku będę uprawiać cztery odmiany. Są to takie odmiany jak African Orange, Murasaki, Purple i tutaj mam takie bataty, które zostały mi z zeszłego roku. To są, to były takie zwykłe bataty, o, takie, które można kupić w sklepie. I one po prostu sobie gdzieś tam zostały w pojemniku, w którym trzymam cebulę i ziemniaki. I zobaczcie, w ogóle bez ziemi, bez niczego. Pięknie zaczynają już puszczać nowe pędy. Dlatego zdecyduję się również je, ten drugi też tu widziałam, że widzicie, tutaj jest nowy, piękny pęd. Różnica w kiełkowaniu takich batatów, które wyhodujecie sobie sami, a takie, które kupicie w sklepie, jest ogromna. Naprawdę bataty, które kupiłam rok temu w sklepie, kiełkowały mi miesiąc czasu i sadzonki były malutkie. Odmiana African Orange. Jest to batat, który w środku jest pomarańczowy. Ma bardzo ładny pomarańczowy środek. Jego bardzo dużą zaletą jest jego plenność. Bardzo, bardzo dużo wychodzi tych batatów z jednej, z jednej rośliny. Bardzo fajne są do zapiekania. Ja ich tu mam troszkę. Są takie i takie. One są takie większe, przyjmują taki kształt właśnie ciut większy. Kolejna odmiana to jest batat Murasaki. Ma oryginalny smak, lekko taki cytrynowy, taki azjatycki bym powiedziała.
Ma różową skórkę, miąższ kremowo-żółty i rośnie bardziej w takiej formie właśnie podłużnej. Kolejna odmiana to odmiana Purple. Jest fioletowy i w środku również jest fioletowy. Bardzo dobrze rośnie w gruncie, ponieważ bataty możemy uprawiać w donicach, tak jak i w gruncie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak te bataty wyglądają w przekroju, to zapraszam na mojego Instagrama. Tam znajdziecie zakładkę bataty. Tradycyjnie będę uprawiać bataty zarówno w ziemi, jak i w słoiku z wodą. Powiem Wam, że w zeszłym roku zdecydowanie lepiej rosły mi te bataty, które były w słoikach z wodą, niż te, które były w ziemi. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Wybieramy te bataty, które mają już takie pączki do kiełkowania. Przygotowałam sobie też takie dwa słoiki i umieszczę też bataty w słoikach. Cierpliwie czekamy, kiedy nasze bataty wypuszczą pędy. Czekamy, kiedy wypuszczą kilka liści właściwych i będziemy je ukorzeniać. Będziemy pobierać sadzonki. Dokładnie jak to zrobić, zostawię Wam link tutaj do góry, jak i w opisie filmu na dole. Pokazywałam w zeszłym roku, jak właśnie pobrać sadzonkę batata i co z nią dalej zrobić. Batat jest bardzo ładnym pnączem, dlatego warto mu na przykład zostawić coś, żeby się wspinał po tym. Bardzo fajne są również do uprawy na balkonach czy na tarasach. Wówczas w wysokich donicach bardzo ładnie mogą się piąć po jakichś kratkach czy balkonach. Na pewno w relacjach na Instagramie będę Wam pokazywała, co tu się dzieje u moich batatów i jak to wygląda. No i oczywiście co zrobić z tym dalej. Jeśli film był Wam pomocny i Wam się podobał, to zostawcie po sobie znak w postaci łapki w górę, subskrypcji i komentarzy pod spodem. Dziękuję Wam za dzisiaj i pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia już niedługo.